Dzień dobry Państwu. Dzisiaj bardzo optymistyczny tytuł: Jak zrobić sobie wakacje kredytowe na 10 lat. Dotyczy to kredytów hipotecznych. Na początek trochę o tym, jak bardzo jesteśmy oszukiwani przez system w przypadku kredytów hipotecznych. Mamy do czynienia aż z dwoma potężnymi przekrętami. One są robione w biały dzień. Płacimy za to ogromne koszty, często bankrutujemy właśnie z tego powodu, że te oszustwa są robione powszechnie i nawet pewnym nie zdawaliśmy sobie z tego sprawy. Te dwa oszustwa to stopy NBP i WIBOR. Przekręt ze stopami NBP, czyli kłamstwo, którym nas karmią, że wysoka stopa procentowa zahamuje inflację, omawiałem w jednym z poprzednich programów. Proszę się z takowym zapoznać. Krótko mówiąc, bank centralny podnosi stopy procentowe, raty naszych kredytów wzrosły już niemal dwukrotnie, tłumacząc, że dzięki temu zahamuje inflację. Jest to bzdura, kłamstwo, ekonomiczny absurd. Zapraszam do stosownego filmu, w którym te kłamstwa i bzdury opowiadałem i argumentowałem. W kredycie hipotecznym mamy jeszcze drugi przekręt, który do tej pory akceptowaliśmy, uznaliśmy, że to jest normalne i to jest WIBOR. Może przypomnijmy sobie, jak bank konstruuje umowę kredytową. Mówię o tych umowach, które najczęściej spotykamy ze stopą zmienną. Jest ich na rynku grubo ponad 98%, 95, 8, w każdym razie blisko 100%, czyli prawie wszystkie nasze kredyty, nie tylko zresztą hipoteczne, oparte są na zmiennej stopie WIBOR. Co to jest ten WIBOR? <clears throat> Banki tłumaczą to, że jest to taka stopa procentowa, po której sobie wzajemnie banki pożyczają pieniądze. Głupie tłumaczenie, szczególnie wtedy, jeżeli każdy bank ma nadpłynność, czy ma za dużo środków, które mógłby przeznaczyć na kredyty, a nie ma chętnych. W związku z tym nie ma powodu, żeby jeden bank pożyczał drugiemu środki. Ale możemy to uznać troszeczkę inaczej nazwać, że jest to koszt pozyskania środków. No bo przecież te środki w banku istnieją. Ktoś zanosi lokatę, poza tym bank ma jakieś tam koszty własne, <clears throat> więc nazwijmy, że jest to koszt pozyskania kapitału, tak jak w każdym normalnym produkcie. Jest koszt wytworzenia i marża, czyli w pewnym sensie WIBOR jest tym kosztem wytworzenia. Można powiedzieć, no przecież tak jest we wszystkich produktach. Koszt wytworzenia, jeżeli coś wytwarzam za 5 zł, żeby zarobić, muszę sprzedać drożej, no bo musiał za 4 zł, no to wtedy bym do interesu dokładał. Więc drugim składnikiem cenowym jest marża. Mamy więc WIBOR i marża. Wydaje się wszystko ok. Nie widać tutaj na razie żadnych pułapek. Ale dam Państwu taki przykład. Proszę sobie wyobrazić, że pan, pani kupiła samochód u dealera. Nowiutki, 2 lata temu, za 100 tysięcy. Minęło 2 lata, dzwoni do państwa dealer, który sprzedał, no i pyta, no jak tam, jeździ pan jeszcze tym samochodem, czy już nie? No mówię, no jeżdżę. Jak tam, spisuje się? Tak, wszystko w porządku. Wie pan, problem jest taki, że w tej chwili przez tą inflację wzrosły nam <clears throat> bardzo koszty produkcji, stal, energia i tak dalej. W związku z tym koszt wytworzenia tego samochodu jest teraz 2 razy wyższy. Musi pan dopłacić nam 100 tysięcy. No i co robi pan? No, wyciągam 100 tysięcy i płacę, tak? Czy nie? Czy mówię, puknij się w głowę półgłówku. Cenę zakupu ustala się w dniu zakupu, a nie kilka lat później. No i to jest właśnie to kłamstwo, ta bzdura, przekręt na WIBORze, czyli zmienna cena. Cena zawsze musi być ustalona w dniu zakupu, a nie zmieniać się w sposób dowolny wedle chciwości tych oprawców, bandytów, którzy właśnie w ten sposób z nami sobie poczynają. Proszę zwrócić uwagę, że w żadnym innym produkcie nie mamy takiej sytuacji, że cena zmienia się już, może się zmienić kilka lat po zakupie produktu. <clears throat> Jeżeli bank udzielił nam kredytu 100 czy 200 tysięcy w 2015 roku, to znaczy, że te środki posiadał. Czyli wtedy, oczywiście, gdyby ta WIBOR był, czyli ta cena pozyskania środków była 8%, no to ona zostaje 8, dokłada swoją marżę, ale cały czas mamy to samo oprocentowanie. W momencie, kiedy kredyt spłacamy, <clears throat> nie interesuje nas już, w jakiej cenie bank pozyskuje środki, pozyskuje kapitał na nowe kredyty, bo to są już inne produkty, inne kredyty, które może sprzedawać w przyszłości. W każdej sytuacji Tam, gdzie jest konsument czy przedsiębiorca, zawsze cenę zakupu ustala się w dniu zawarcia umowy. Jedynym wyjątkiem jest bank i właśnie to jest ten przekręt na WIBORze. Przecież zawsze, jeżeli podejmujemy decyzję o zakupie, interesuje nas cena. Gdybym wiedział dzisiaj, że rata kredytu będzie nie 2000, a 4000, to bym tego kredytu nie brał. To jest oczywiste, bo mnie na to nie stać. Mam określone dochody, nie spodziewam się tak znaczących podwyżek, mówiłem przecież rok do roku, rata poszła o 100%. W związku z tym po prostu bym tego kredytu nie brał. To są normalne prawa konsumenta, które są tak perfidnie łamane. W biały dzień, w białych rękawiczkach i nie ma winnych. Powiem Państwu tak, jak sobie to uświadomimy, to szlag może człowieka trafić. Jak bardzo jesteśmy oszukiwani i to jeszcze przez tak zwane instytucje publicznego zaufania w świetle prawa. No ale tak jest. Systemem się nie wygra. Chodzi o to, żeby z systemem nie przegrać. Krótko mówiąc, jeżeli nie masz na spłatę, bo głównie o takich sytuacjach dzisiaj mówimy, to walcz. Nie licz, że ktoś się przejmie Twoim losem, że złożysz podanie, że stracisz dom, że być może Cię zlicytują. Nikogo to nie obchodzi. Walcz. Ale jeżeli walczysz, pamiętaj, że nie pomoże Ci w tym prawnik. Szukaj pomocy u antywindykatora. Oczywiście nie mówię, że każdy antywindykator będzie lekarstwem, pomoże, znajdzie rozwiązanie Twojego problemu. Program, o którym ja dzisiaj mówię, jest moim autorskim pomysłem i nie wiem, czy ktoś będzie go kopiował. Dzisiaj o szczegółach. W momencie, kiedy sobie uświadomimy, jak jesteśmy bardzo oszukiwani, z drugiej strony nie chcemy jednak łamać prawa, musimy wykorzystywać wszystkie jego słabości, ale także pomoc systemową. Tak jak powiedziałem, naszym założeniem jest korzystanie z nieruchomości i niespłacanie na poczet rat ani złotówki przez okrągłe 10 lat. I jest to, proszę Państwa, możliwe. Z moją skromną pomocą na razie być może również będę miał innych naśladowców. Krok pierwszy. Pomoc systemowa. Nie mam na spłatę rat. Wkurzony jestem maksymalnie, jak strasznie mnie oszukują.
Więc co robię? Na początek idę po pomoc systemową. Na przykład zaczynam od wakacji kredytowych, tych zgodnych z ustawą. Czyli już mam jakiś tam okres <clears throat> paru miesięcy, gdzie mogę tego kredytu nie spłacać. Ani złotóweczki, bo jest to zgodne z ustawą. W momencie, kiedy kończy mi się już możliwość korzystania z wakacji kredytowych, dalej nie spłacam, bank mnie wzywa do zapłaty, no, informuje o możliwości restrukturyzacji. Oczywiście podejmujemy temat, no bo to nam przysługuje, próbujemy się z bankiem dogadać. Oczywiście nie spłacamy w tym czasie również ani złotóweczki na poczet kredytu. Cała ta operacja, tłumaczenie, że chcemy, ale nie możemy, że trochę później, że może mniejsze raty, musi potrwać kilka miesięcy. No w końcu bank się znudzi i powie stop. Nie zgadzamy się na żadną restrukturyzację, no mamy jakieś tam swoje powody, czyli ta ścieżka została zamknięta. Wchodzimy w następną ścieżkę. Ustawa o kredycie hipotecznym. Mówimy dobrze, sorry, nie ma rady, muszę sprzedać mieszkanie. Proszę o wstrzymanie na 6 miesięcy windykacji. No i udajemy, że sprzedajemy mieszkanie. Oczywiście nie mamy najmniejszego zamiaru sprzedawać tego mieszkania, ale poudawać trzeba, no żeby te 6 miesięcy wykorzystać. Czyli, proszę Państwa, już te działania systemowe dały nam co najmniej, no powiedzmy plus minus rok do przodu. I teraz dopiero, jeżeli bank już straci cierpliwość, skończy nam się możliwość korzystania z ustawy o kredycie hipotecznym, może zacząć prowadzić windykację, czyli wzywa do zapłaty, reklamujemy. Myślę, że to kolejne pół roku zajmie bankowi, kiedy będzie mógł skutecznie złożyć wypowiedzenie umowy. Czyli wtedy nie ma żartów, wprowadzamy kolejny element do gry. Jaki? Pozywamy bank o WIBOR, który jest oczywiście oszustwem. Bardzo łatwo znaleźć argumenty na to, że kredyt oparty na WIBORze jest niezgodny z prawami konsumenta. O tym <clears throat> rozmawialiśmy już, choćby w poprzednim programie. Oczywiście, tak jak wspominałem poprzednio, tę sprawę przegramy.
Ale będzie ona trwała kilka lat, pod warunkiem, że złożymy ją w Warszawie. To jest bardzo ważne, sprawa musi się ciągnąć. A nasze ukochane sądy, a szczególnie warszawski, to jest miód na moje serce. Każda sprawa, jeżeli się odpowiednio ją umiejętnie prowadzi, może trwać 5 i 6 lat. No, zakładam, że potrwa ze 4 lata. Jednakowoż w momencie, kiedy my występujemy do sądu z pozwem o unieważnienie umowy, bank nie może pozwać nas, bo wtedy by to były dwa przeciwstawne tematy w jednej sprawie, czyli bank musi poczekać, aż nasza sprawa się skończy. Czyli tak mniej więcej już łącznie z tą sprawą spokojnie mamy 5 do 6 lat spokoju, bo oczywiście w momencie, kiedy sprawa się toczy, nie spłacamy na poczet kredytu ani złotóweczki, czyli dalej jesteśmy na wakacjach. Kiedy okaże się, no to będzie prawie pewne, że tę sprawę przegraliśmy w sądzie, to dopiero wtedy może nas pozwać bank. Przechodzimy do innej taktyki, metoda Rambo. Opowiem ją przy kolejnym programie dotyczącym frankowiczów. Jest to typowa walka partyzancka, gdzie zabezpieczamy majątek, zmieniamy właściciela nieruchomości, zabezpieczamy inne składniki majątku i również nasze dochody. Kolejna część tej wojny, kolejne 4-5 lat, gdzie pewnie w końcu bankowi uda się uzyskać tytuł egzekucyjny, ale jeśli podsumujemy wszystkie te kroki, które poczyniliśmy, myślę, że to będzie znacząco więcej niż 10 lat, ale tak już dla bezpieczeństwa, żeby też za dużo nie obiecywać, mówię, że to będzie 10 lat wakacji kredytowych. Pamiętajmy jeszcze o tym, że nawet jeżeli bank posiada tytuł egzekucyjny, ale działając metodą Rambo odpowiednio zabezpieczyliśmy nieruchomość, to wcale nie będzie mógł tak łatwo nam jej zabrać. To są właśnie te momenty, kiedy możemy z bankiem w końcu wymęczonym, wymordowanym tą walką porozmawiać normalnie i zaproponować jakąś kwotę, odkupić nieruchomość, która oczywiście będzie miała zupełnie inną wartość i kredyt za kilka lat.
na korzystnych dla nas warunkach. Proszę Państwa, ja takie transakcje robiłem. Nawet niedawno temu udało mi się odkupić nieruchomość po tak długiej walce za 500 tysięcy, gdzie jej wartość była dwukrotnie wyższa. Właśnie działając w podobny sposób na wymęczenie przeciwnika, wykorzystując wszystkie słabości systemu i znając go doskonale. Tu jest, proszę Państwa, jedna ważna uwaga. To nie jest metoda uniwersalna. To nie jest metoda dla każdego. Przede wszystkim w momencie, kiedy prowadzimy działalność gospodarczą i potrzebujemy stały dostęp do kredytów, no to może się okazać to niestety niedobrym rozwiązaniem, ponieważ jednak BIK będzie pokazywał, że zalegamy w kredycie i uniemożliwimy sobie uzyskanie finansowania. Podobnie nie ma to większego sensu, jeżeli wartość nieruchomości jest znacząco wyższa od kwoty kredytu. Czyli załóżmy, nieruchomość jest warta milion, mamy kredyt 200 tysięcy, ten system walki również wtedy nie ma większego sensu. Ale jeżeli, proszę Państwa, mamy zbliżoną wartość nieruchomości do kwoty kredytu, jeżeli rzeczywiście nie jesteśmy w stanie wygospodarować tych środków, to zamiast porywając się na jakieś dodatkowe dopłaty, inne formy pomocy, spokojnie możemy iść w tym kierunku, godnie żyć, zachować nieruchomość i cieszyć się nią co najmniej przez 10 lat, nie płacąc ani złotówki na poczet kredytu. A Milton Friedman mówił, że nie ma darmowych obiadków. Nie znał tej metody, ja ją upowszechniam. Zapraszam wszystkich chętnych, a jeżeli są Państwo zainteresowani takim właśnie rozwiązaniem, proszę o wysłanie maila. Znajdą Państwo adres pod filmem. Na wszystkie maile odpowiadam osobiście. Dziękuję, do widzenia.